Panie prezesie, dlaczego euro wzbudza tak wiele emocji?
No, to jest projekt i polityczny, i ekonomiczny. On wzbudza emocje przede wszystkim jako projekt polityczny, ponieważ jest wielką próbą stworzenia jednej waluty, która ma w jakimś sensie identyfikować tożsamość europejską. Jesteśmy Europejczykami, bo mamy jedną walutę. I to wzbudza emocje, ale trzeba się zastanowić nad ekonomicznymi skutkami przyjęcia przez wiele krajów o różnym poziomie gospodarki, o różnym rodzaju gospodarki też, przyjęcia tej samej waluty. To różnice, które teraz się pokazują pomiędzy poziomem gospodarki Irlandii a Republiki Federalnej Niemiec, są na tyle istotne, na tyle znaczące, że one stawiają projekt euro pod wielką presją.
Ale czy to znaczy, że jeżeli nie mamy euro w Polsce, to jesteśmy niepełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej?
Nie, oczywiście posiadanie euro nie jest wymogiem członkostwa w Unii Europejskiej. Jest szereg krajów, które są pełnoprawnymi członkami Unii Europejskiej, jak Polska, które nie używają tej waluty. Wielka Brytania, Szwecja, można tę listę przedstawiać. I te kraje w obecnym kryzysie znakomicie dają sobie radę. Jeżeli mówimy o kryzysie w Europie, to przecież mówimy przede wszystkim o kryzysie krajów strefy euro. Więc ten projekt, który jest w dużym stopniu eksperymentem, projekt wprowadzenia jednej waluty dla wielu krajów o różnym poziomie gospodarki, jest projektem, który w tej chwili podlega testowaniu. Zmiany nieuchronne, które zostaną wprowadzone w tej strefie euro, będą wymagały ponownego zastanowienia się nad wartością przynależności do tej strefy, do wartością posiadania tej waluty. Czy warto będzie poświęcić walutę narodową dla nowego projektu euro, tego, który wyłoni się po kryzysie.
Czy jest jakiś kraj, który jest zadowolony z tego, że posiada euro?
Chyba nie słyszałem. Tak naprawdę, jeśli powiedzieć pytanie, czy jest kraj, to jeżeli pytamy o elity, pytamy o tych, którzy posiadają własność w krajach, Unii Europejskiej, to rzeczywiście chyba są zadowoleni. Są zadowoleni, ponieważ dla dużych przedsiębiorstw, dla instytucji finansowych projekt jednej waluty jest atrakcyjnym pomysłem. Jeżeli pytamy z kolei, jeżeli pańskie pytanie zmierza do tego, czy istnieją obywatele jakiegoś kraju, którzy byliby zadowoleni z projektu euro, to wszystkie sondaże prowadzone w krajach europejskich wskazują, że takiego kraju nie ma, gdzie większość obywateli byłaby zadowolona z projektu euro.
To czy my w takim razie powinniśmy w ogóle chcieć to euro?
Musimy się zastanowić, czy to zaproszenie, tak jak niedawno Estończycy przystąpili do strefy euro, jeden z estońskich polityków skonstatował, że zapraszano nas na wesele, być może znaleźliśmy się na stypie. Trzeba zadać sobie te pytanie i zastanowić się, jaki jest bilans korzyści przynależności do tej strefy euro. Czy my, znajdując się, wchodząc do tej strefy euro teraz jako kraj skorzystamy, czy jako obywatele skorzystamy, czy skorzysta na tym tylko kilka instytucji finansowych.
A są takie korzyści?
Dla instytucji finansowych, tych, które finansują się środkami ze swoich spółek matek z krajów strefy euro, oczywiście tak. Eliminacja ryzyka kursowego, łatwość zarządzania bilansami, łatwość konsolidacji tych bilansów. To są wartości dla grup międzynarodowych istotne.
A dla nas są takie korzyści?
Dla obywateli Rzeczpospolitej trzeba zobaczyć ten bilans. Ja wiem, że świętej pamięci prezes Narodowego Banku Polskiego Sławomir Skrzypek był pierwszą osobą, która zleciła przygotowanie raportu, który analizy korzyści wejścia Polski do strefy euro. Do tej pory nie widziałem tego raportu. Nie był on udostępniony. Według mojej wiedzy nie był on udostępniony opinii publicznej. Myślę, że warto sądy na temat tego, czy warto wchodzić do strefy euro, oprzeć o tę konkretną analizę, która pokaże, dla jakich sektorów gospodarki i czy dla budżetu państwa też będzie korzystnym wejście do strefy euro.
Ale czy to znaczy, panie prezesie, że my w tej chwili deklarujemy wejście do tej strefy bez takiej wiedzy, bez takiej analizy?
Premier Tusk w Krynicy, kiedy mówił o tym, że błyskawicznie wejdziemy do strefy euro, z całą pewnością nie miał tej wiedzy, ponieważ taka analiza wtedy nie istniała.
Może my zazdrościmy na przykład Słowakom, że oni już mają euro, a my jeszcze nie. Może czujemy się gorsi, że nie jesteśmy w pełni w Europie.
My jesteśmy w Europie od dobrze ponad 1000 lat.
Ale może nasza gospodarka jest przez to słabsza.
Znaleźliśmy się w tej Europie, jesteśmy Europejczykami jako Polacy, jesteśmy jednym z narodem, który współtworzył Europę od wielu wieków do tego, żebyśmy mieli prawo czuć się pełnoprawnymi obywatelami Europy, nie jest nam potrzebny inny rodzaj papierka w portfelu.
A czy w takim razie są jakieś niebezpieczeństwa, przed którymi posiadanie waluty, jaką jest euro, może nas chronić?
Wydaje się, że w tej chwili, i to także rząd polski pokazuje, ostatnio widziałem wypowiedzi ministra Rostowskiego, który mówi o tym, że kryzys do Polski w roku 2011 może przyjść z zewnątrz przede wszystkim, że to te zewnętrzne warunki mogą mieć istotny wpływ na wyniki naszej gospodarki, na sytuację gospodarczą Polski. Kiedy on o tym mówi, to mówi głównie właśnie o kryzysie w strefie euro.
Jaka tutaj może być tendencja? Czy kiedyś w przyszłości cała Europa będzie posługiwać się euro, czy może nie? W pewnym momencie ktoś stwierdzi, że to jednak nie był dobry pomysł i wszyscy wrócimy do swoich walut narodowych.
To jest pytanie o to, czy powstaną Stany Zjednoczone Europy, czy nie. O to pytamy. To pańskie pytanie w gruncie rzeczy zmierza do odpowiedzi na takie pytanie. Przecież jeśli spojrzeć na historię budowy Stanów Zjednoczonych Ameryki, na to, w jaki sposób ten kraj powstawał, jak uprawnienia stanowe przesuwane były do rządów federalnych, w jaki sposób poszukiwano balansu pomiędzy uprawnieniami stanowymi a federalnymi. Warto poczytać te stare papiery federalistów amerykańskich i wyciągnąć wnioski. Istnieje bardzo wiele podobieństw w budowie jednej Unii Europejskiej jako jednego organizmu państwowego do tego, co przeszły Stany Zjednoczone Ameryki.
Krótko mówiąc, panie prezesie, nie powinniśmy się spieszyć z przyjęciem euro?
Na pewno powinniśmy wreszcie zobaczyć analizę korzyści.
To jest po pierwsze. Po drugie, no, pośpiech jest wskazany w bardzo wielu sytuacjach, ale z całą pewnością nie przy podejmowaniu decyzji, która może przesądzić o dobrobycie bądź nędzy przyszłych pokoleń.
A może te korzyści z posiadania euro będą bardziej długofalowe i teraz jedno czy dwa pokolenia będą musiały trochę pocierpieć, żeby za, dajmy na to 20 czy 30 lat ci, którzy będą posługiwać się euro, no, żyli w bogatym kraju.
Wie pan, każdy, kto prowadził jakąkolwiek działalność gospodarczą, jest w stanie powiedzieć, że planowanie gospodarcze dłuższe niż 5, 3 lub 5-letnie to już jest w dużym stopniu science fiction. W związku z czym te korzyści muszą być widoczne w horyzoncie, który jest przewidywalny. Jeśli mielibyśmy mówić o korzyściach, które miałyby się pojawić dla trzeciej generacji, to myślę, że ryzyko takiej decyzji nie warte jest jej podejmowania.